Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bejeden, a my gramy sobie dzisiaj w Candles. Gra typu horror, więc ląduje w sekcji z horrorami. I tym razem nie jest to gra internetowa, więc link do gry macie w opisie. Bez zbędnego opieprzania się zobaczymy, czy ta gra mnie wystraszy. Dobra. Mamy latarnię, jesteśmy znowu, nie wiadomo w sumie, co my tu robimy. Żadnej latarni nie mamy, nic. Inwentory. Cokolwiek. Nic. Możemy skakać, iść do przodu i tyle. Dobra, więc idziemy do przodu, no. Muzyka jest ciekawa. O, domek. Bardzo oryginalne. Ale może nie patrzymy w dół, bo jeszcze spadniemy. Dobra. Hmm. Jej, zapaliliśmy świeczkę. Zapaliliśmy drugą świeczkę. Jej, zapalamy świeczki. Juhu! Boże, trochę ścina, wybaczcie mnie za jakość tego. Dobra, tu już jest całkiem przyzwoicie. What the f... Nie chcę tam wchodzić. Weźmy sobie może. Czyli muszę tam wejść? Zaraz będę krzyczał. O, jednak nie. Przecież ta muzyka mi się nie podoba w żaden sposób i wszędzie w sumie są te same obrazy. Tu? Więc mamy kuchnię. Pęknięcie na ścianie. Jej, mamy kuchnię. What? Szatanie, czemu mnie nawiedzasz? Dobra, chodźmy.
Nie dysz. Boże, jak tu ciemno. Dobra, zapalmy sobie świeczkę. Ta muzyka mi, te, te dźwięki mi się po prostu nie podobają. Jesteśmy gdzieś znowu w sypialni. Bedroom. Hmm. Chyba tu mieliśmy wejść. Tylko, że gdzie są klucze? Hmm. Oczywiście tu kluczy nie ma. Boże. <coughs> Wybaczcie. A co tu znowu? Wow. Ha. Shit happens. Dobra. Zabił nas w sumie jedno, jednym hitem. Co teraz? Co teraz? Czyżbym musiał zaczynać od początku? Chyba tak. No dobra, w takim układzie lecimy sobie jeszcze raz. O. Jej. No zapal się. Lol, nie mogę zapalić. Tej świeczki już nie mogę zapalić. O, to już jest wszystko porozpalane. Tak, wiem. Prawie wszystko. What? Shit. Oj, ludziska, ludziska. Muszę wam powiedzieć, że mamy ciężki kawałek chleba do zgryzienia. No, a tym razem to już wszystko pogasło. Shit. Dobra, zapalmy sobie w sumie świeczki. Bedroom. We must go into the bedroom. Okej. Czemu teraz znika? Znaczy te światła, które randomowo nam się zapalają. Dobra. Lecimy na górę. Eee. A ten znowu tu. A, shit. Dobra, nie ma go. Nie ma go. Teraz się... A teraz się zniknął. Jeden też tu zniknął. Ludzie, what the fuck?
No i teraz też tu zniknął, okej. W sumie poznikało nam tu coś. Tego nie możemy otworzyć. Gdzie są te klucze? Jest klucz. Czemu mam złe przeczucie? W tych grach się nigdy nic dobrego nie dzieje. Nie, nie. Wcale światło nie, nie było zapalone. Nie. Tam. Idziemy dalej. No znowu ty... Yy, rozpłynął się? Dostał drzwiami i zniknął. Dobra. Możemy tu wejść? Okej. Lol. Wiecie co? Wracam do was za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. O! Shit! Shit! Nie spodziewałem się go tu. <laughs> Gdzie, gdzie nas by, gdzie nas wrzuci? Serio? Już kupiłam, szczerze mówiąc, te świeczki, nie chcę mi się zostawić. No bez jaj. To nie tak, że... Eee, głupia gra. Ty się czego śmiejesz? Brzydki jesteś. Brzydki chłopie. Cisnąć. Tam nie wchodzę. Zapalę sobie w sumie tu świeczkę. Dobra, już się powinien... What? Wiecie co? Ta gra mnie w tej chwili wkurwiła. Eee, to chyba sobie skończymy, bo nie widzę sensu tej gry. Cóż, bardzo krótki materiał tym razem. Ale jeżeli spodobał Ci się filmik, możesz kliknąć łapkę, srapkę, fapkę w górę. Jeśli masz jakieś sugestie, możesz zostawić komentarz. A jeśli z jakiegoś innego, dziwnego, nieznajomego mi powodu chciałbyś, chciałabyś zobaczyć inne moje produkcje i filmy i w sumie inne tego typu sprawy, możesz zasubskrybować mój kanał, dołączyć do wioski i czekać na nowy film, więc do zobaczenia, do usłyszenia, do obejrzenia, trzymajcie się, cześć!